26 kwietnia 1945 roku wojska 65. Armii Radzieckiej pod dowództwem generała Pawła Batowa zdobyły Szczecin. 2 dni później przybył tu mianowany przez pełnomocnika rządu na Pomorze Zachodnie pierwszy prezydent miasta, inżynier Piotr Zaremba. Minąwszy tory dworca Turzyn, wjechaliśmy do Śródmieścia szeroką i pustą trasą dzisiejszej ulicy Krzywoustego. Na niektórych gmachach powiewały wielkie białe chorągwie. Ani jednego człowieka. Wymarłe, opustoszałe miasto. Zjechaliśmy przez plac Żołnierza w dół nad Odrę, gdzie znajdował się wielki kompleks budynków urzędowych. Zdecydowaliśmy z kapitanem Wiktorem Jaśkiewiczem, że właśnie tu mieścić się będzie siedziba polskich władz.
Dokładnie w tym miejscu w sobotę 28 kwietnia po raz pierwszy znalazłem się na Walach Chrobrego. Parę dni później, 30 kwietnia, tu właśnie w tym gmachu, gdzie wisi chorągiew, my o 8:15 zawiesiliśmy pierwszą polską chorągiew w Szczecinie. W tym gmachu, w sali na parterze, która później została nazwana salą rycerską, zebrało się nas 1 maja 1945 roku pierwszych 170 mieszkańców Szczecina. Przemówiłem do nich, mówiłem o tym, że Polska do nich przyszła, a nie oni przyszli do Polski. Myśmy się spotkali tu właśnie nad Odrą. Mówiłem o tym, co nas tu czeka. Mówiłem o tym, co po prostu widziałem przed sobą. Miasto zburzone, które musimy odbudować, naszą tu przyszłość. Przerwano mnie. Nie oklaski przerwały, ale płacz ludzi, którzy po raz pierwszy od wielu lat wojny usłyszeli polskie słowo w polskim gmachu, przy polskim sztandarze i właśnie w polskim Szczecinie.
Tak rozpoczęła się szczecińska epopeja. Pierwszą urzędową czynnością prezydenta Szczecina było wydanie odezwy pisanej na arkuszach pakunkowego papieru. Polacy. W ciężkiej pracy nad przywróceniem polskości potrzebna jest pomoc każdego, chwilowo lub stale przebywającego w Szczecinie. Oczekuję od każdego z Was współpracy. Otwarta jest każdemu droga do milicji obywatelskiej, straży pożarnej, urzędów i zakładów. Zapisy i informacje uzyska się w Urzędzie Wojewódzkim nad Odrą. Tam też czynne są kuchnie zbiorowe. Inżynier Piotr Zaremba, prezydent miasta Szczecina.
Piotr Zaremba, profesor zwyczajny Politechniki Szczecińskiej, urbanista, dyrektor Instytutu Architektury i Planowania Przestrzennego, członek rzeczywisty Polskiej Akademii Nauk, autor wielu prac naukowych z dziedziny urbanistyki i planowania przestrzennego miast i osiedli oraz ochrony środowiska, przewodniczący Wojewódzkiego Komitetu Frontu Jedności Narodów w Szczecinie, budowniczy Polski Ludowej. W latach 1945-1950 był pierwszym prezydentem Szczecina. Kiedy 30 kwietnia 1945 roku rano inżynier Piotr Zaremba wraz z nieliczną grupą operacyjną obejmował swój urząd, Szczecin płonął. To był rezultat działania ukrytych jeszcze w mieście hitlerowskich grup dywersyjnych. Oto skutki bombardowań lotnictwa alianckiego w ciągu ostatnich 2 lat wojny, zwłaszcza w sierpniu 1944 roku. Dywanowe naloty zamieniły w stos gruzów Stare Miasto wraz z Zamkiem Książąt Pomorskich, zniszczyły port i zakłady przemysłowe. Reszty dokonały cofające się wojska niemieckie, precyzyjnie wykonujące rozkaz Hitlera o spalonej ziemi. Całkowitemu zniszczeniu uległo 60% zabudowy, w tym 8600 budynków mieszkalnych. W książce pamiętniku Piotr Zaremba wspomina. Towarzyszyła nam pustka, echo samochodu odbijające się od ścian oraz skwierczenie ognia. Ruiny przestały już nas zadziwiać. Nie przerażało nas też zniszczenie dobytku, towarzyszyło ono nam niestety już od wielu tygodni na tej zniszczonej ziemi. Ale nie mogliśmy się oswoić z ową groźną pustką opuszczonego, porzuconego miasta. W tych pierwszych dniach w Szczecinie byliśmy zdani na własne siły.
Przyjechały do Szczecina 4 maja 1945 roku pełne zestawy Straży Pożarnej, milicji, pełne zestawy grup wodociągowych, kanalizacyjnych, tramwajarzy i tak dalej. I myśmy od 4 do 5 maja przyjmowali te grupy, dając im prowizoryczne miejsca zamieszkania w pewnych dzielnicach miasta, nie ruszonych jeszcze, czy raczej można powiedzieć nie tyle zburzonych, ale Jedności Narodowej, rejon okolica dzisiejszego Urzędu Wojewódzkiego. 8 maja zjechał do Szczecina Urząd Wojewódzki z wojewodą pierwszym szczecińskim, pułkownikiem Leonardem Borkowiczem.
Tymczasem to 300-tysięczne kiedyś miasto nadal było puste. 15 maja 1945 roku, w tydzień po zakończeniu wojny, stwierdzono w Szczecinie obecność 6 tysięcy osób narodowości niemieckiej i tylko 2,5 tysiąca Polaków.
Z pamiętnika prezydenta Zaremby. 14 maja wrócił z Poznania inżynier Sypniewski z kilkoma nowymi pracownikami, zapowiadając przybycie dalszej grupy osadników. W tym też czasie miała miejsce pierwsza ingerencja władz wojewódzkich w problemy miejskie. Rozpoczynające się spory kompetencyjne dawały podstawę do przypuszczenia, że w Szczecinie następuje już powolna normalizacja stosunków. Niestety tak jeszcze nie było.
W połowie maja 1945 roku był protest dyplomatyczny złożony tymczasowemu rządowi polskiemu dotyczący tego, że jeszcze przed ustaleniem pewnych faktów, przed pewnymi uzgodnieniami, my już przekroczyliśmy tę Odrę, jesteśmy na jej lewym brzegu. Dzisiaj po 33 latach można powiedzieć, że decyzja, że przed tymi uzgodnieniami rząd polski zgodził się ze Szczecina wyprowadzić polską administrację, była chyba słuszna. Może nawet nie chyba, była na pewno słuszna. Natomiast dostałem wyraźne dyrektywy od naszych najwyższych władz, że ja jako prezydent Szczecina zostaję na swojej funkcji. Tytułu mi nie odbierają. Natomiast mam być kierującym, kierownikiem Grupy Operacyjnej Szczecin, która ma, ukrywszy się gdzieś, zaczaiwszy się niejako, zaczaiwszy się w przepaścistych pokojach Urzędu Wojewódzkiego w Koszalinie, gdzie całe nasze nowe władze się przeniosły, mamy pilnować Szczecina z daleka. Czuliśmy wyraźnie, że to pilnowanie musi być dosyć krótkie. Czuliśmy wyraźnie, że w międzyczasie dzieją się rzeczy nam nieprzyjemne, bowiem natura nie lubi pustki. Bowiem mieszkańcy niemieccy miasta wracali do tego miasta. A taka była dziwna sytuacja, że dworzec kolejowy Szczecin-Gumieńcy był we władaniu Polskiej Dyrekcji Kolejowej, a dworzec kolejowy Szczecin-Turzyn we władaniu niemieckiej Dyrekcji Kolejowej. Tu szły pociągi z Niemcami, tu szły pociągi nasze. W Szczecinie wówczas kwaterę swoją główną miał marszałek Rokossowski. Jako dowódca drugiego Białoruskiego Frontu. Do niego się udał pułkownik Borkowicz jako wojewoda szczeciński, oczywiście za wiedzą naszych władz. A ja się udałem wówczas do Poznania, do generała Waltra Świerczewskiego, który jako dowódca naszej armii pilnował Odry dosłownie, już po wojennych działaniach. Ustalonym zostało, że administracja polska miejska, ale nie wojewódzka, wraca do Szczecina z powrotem 9 czerwca. I wróciliśmy.
Niedawno wyjeżdżałem bez wielkiej nadziei powrotu. Dziś wracam z nadzieją pozostania. Misja piekielnie trudna, chyba jedna z najtrudniejszych, jakie będę miał w życiu. Nie mylił się w tej ocenie. Sytuacja w mieście była nadal skomplikowana. Przynależność Szczecina do Polski nie była jeszcze oficjalnie rozstrzygnięta. 10 czerwca w mieście zarejestrowano ponad 45 tysięcy Niemców i tylko kilkuset Polaków. W dzielnicy Niebuszewo działał niemiecki zarząd miasta. Polski zarząd miejski musiał w pierwszym rzędzie przyspieszyć proces osadnictwa Polaków i rozpocząć odgruzowanie miasta. Trzeba było również zaspokoić głód. Z pisma prezydenta do wojewody poznańskiego. Proszę o udzielenie doraźnej pomocy przez wysłanie do Szczecina choćby dwóch samochodów z żywnością. Dziś w 24 godziny po ponownym objęciu miasta przez polski zarząd jest już 300 osób do wyżywienia, jutro 1000 osób. Od komendanta wojennego uzyskałem jedynie tonę mąki.
Udałem się do Berlina w połowie czerwca 1945 roku, 13 czerwca dokładnie, do spotkania się z marszałkiem Żukowem, który, jak wiemy, był wtedy naczelnym dowódcą wojsk okupacyjnych radzieckich na okupowanych Niemczech. Tam spotkałem się z generałem pułkownikiem Cieleginem, członek tak zwanej Rady Wojennej, to jest najwyższa ranga polityczna, powiedzmy sobie, danego frontu. Tam były rozmowy prowadzone na szczeblu Berlin, Warszawa, Moskwa. Ja siedziałem trochę tak przycupnięty, przestraszony tą ogromną machiną, którą jak gdyby ruszyliśmy w bieg i dostaliśmy informację tak. Za 2 tygodnie będzie decyzja. Związek Radziecki akcją dyplomatyczną doprowadzi do tego, że wasza obecność w Szczecinie będzie niezbędna. A na razie? Na razie działajcie. Co my też dalej chcieli robić.
To działanie nie było łatwe. 15 czerwca ilość Niemców, którzy masowo napływali z zachodu do miasta, wynosiła już 54 tysiące, Polaków zaledwie 1500. 15 czerwca przybyły dalsze grupy osadników z Łodzi, Poznania i województwa warszawskiego. Z trudem mogliśmy wydawać 200 porcji dziennie w naszej stołówce przy Wałach Chrobrego. Mimo to w mieście obserwuje się ożywienie. Powstają pierwsze sklepy, piekarnie i restauracje. Ci, którzy tu przyjechali z zamiarem osiedlenia się, przystąpili do pracy. Nieświadomi rozgrywających się dyplomatycznych akcji stwarzali sytuację faktów dokonanych. Aby tu żyć, trzeba było przede wszystkim usunąć gruz, którego doliczono się 9 milionów metrów sześciennych.
Tramwajarze to była w owym czasie ekipa poznańska, starzy fachowcy znakomicie zorganizowani. Wprawdzie oficjalnie komunikacja tramwajowa ruszyła w sierpniu, ale już w maju i czerwcu poznańscy tramwajarze przejęli dwie wozownie i zabrali się do naprawy zdewastowanej sieci trakcyjnej na głównych ulicach Śródmieścia. Osobną i zwartą i dynamiczną grupę zawodową stanowili w tych trudnych dniach kolejarze. Przyjeżdżali z Poznania, Bydgoszczy, Szczecinka. Dla kolejarzy tego okresu to była bitwa o łączność Szczecina z krajem. Dwukrotna ewakuacja polskich władz administracyjnych ze Szczecina nie zahamowała ruchu pociągów. Ludzie pierwszych dni i pierwszej linii walki, milicjanci. Do walki z bandami maruderów i szabrowników ruszali piechotą, rzadziej na koniach. Zdobyczny kabriolet był jedynym samochodem, jakim w 1945 roku dysponowała Komenda Wojewódzka MO.
3 lipca 1945 roku zostałem ja i wojewoda szczeciński Borkowicz zawezwany do tego, ażeby udać się do Berlina po ostateczną tę oczekiwaną i wyśnioną decyzję. Odbyło to się w dniu 3 lipca wieczorem. Marszałek Żuków w olbrzymich swoich epoletach marszałkowskich z wielką gwiazdą, w otoczeniu generałów, z których każde nazwisko złączone było z historią tej wielkiej naszej wojny, oświadczył oficjalnie w imieniu sojuszników, że Związek Radziecki i sojusznicy Szczecin Polsce przekazują do, to już sobie sam powiedziałem, do zasiedlenia. Wróciliśmy wobec tego do Szczecina już w innym charakterze. Jednocześnie tam było wyraźnie zaznaczone w tym decyzji, że niemiecki zarząd miejski ma być zlikwidowany, ma przekazać swą władzę, że my mamy to objąć. 5 lipca 1945 roku odbyła się oficjalne przekazanie Szczecina ze strony tymczasowego niemieckiego zarządu miejskiego polskim władzom. Gdyby dzisiaj, proszę Państwa, przekazać by miasto jakiejś innej administracji, jaki by to remanent byłby potrzebny, ile inwentury. Ja podpisałem dokument następujący. Przyjmuję Szczecin tak, jakim jest.
Prawie miesiąc przed zakończeniem konferencji poczdamskiej byliśmy już w Szczecinie gospodarzami.
Poczdam. Konferencja Wielkiej Trójki. Dzięki zdecydowanemu poparciu postulatów polskich przez Związek Radziecki w granicach odrodzonego państwa polskiego znalazły się ziemie położone na wschód od Nysy Łużyckiej i Odry, ze Szczecinem i Świnoujściem włącznie.
Potwierdzenie to spowodowało zwiększenie się od razu osadnictwa naszego oczywiście, jeszcze większe utrwalenie się naszej pewności w Szczecinie. Ale chodziło jeszcze o jedną rzecz. Trzeba było tę decyzję wprowadzić w życie. I dopiero w kilka miesięcy później, a mianowicie dokładnie 5 października 1945 roku, w wyniku pewnych rozmów, w których ja również uczestniczyłem, tereny na zachód od Szczecina, jak również i wyspa Wolin ze Świnoujściem, weszły ostatecznie w skład państwa polskiego. Tu mam jeszcze fotokopię też ciekawego dokumentu, a mianowicie przebieg granicy polsko-niemieckiej na zachód od Świnoujścia i dalej do Szczecina, to są dalsze odcinki, narysowany w Szwerinie 21 września 1945 roku i przeze mnie tutaj parafowany na trasie, na dokumencie, który był dokumentem dla strony polskiej. Można więc powiedzieć, że okres prowizoryczny, przeciągnąwszy się nieco dłużej, został skasowany ostatecznie poczdamskimi ustaleniami, a w pierwszych dniach października 1945 roku został w sposób definitywny zakończony okres szczecińskiego prowizorium.
Wcielając w życie decyzję konferencji poczdamskiej, Szczecin staje się celem polskiego osadnictwa. W pierwszych dniach października miasto liczyło już ponad 24 tysiące Polaków.
A więc tak rozpoczął się okres zasiedlania Szczecina, zagospodarowania. Przy ogromnych trudnościach, braku żywności, bardzo wielkich trudnościach oczywiście komunikacyjnych. Wtedy myśmy dostawali po kilka niejednokrotnie tysięcy nowych osadników dziennie, gdzie ich umieszczać. Budżetu żadnego, pieniędzy niedużo, energii wiele, chęci jak najbardziej. A tu naród pcha się na Szczecin z wszystkich stron Polski, z wszystkich stron Polski i zza Buga, i z zachodu. Aż wreszcie skończyła się potwornie trudna zima i w pierwszych dniach kwietnia zaczęliśmy myśleć o, jak to zwykle bywa, o wielkim obchodzie.
Te obchody to w dniach 13 i 14 kwietnia wielka manifestacja pod hasłem Trzymamy straż nad Odrą. Plac Żołnierza Polskiego. Tu 13 kwietnia przedstawiciele młodzieży z całego kraju złożyli uroczyste ślubowanie. Przybyliśmy do Starego Grodu, kolebki pomorskich rodów książęcych, by ślubować, iż ziemi tej nie zezwolimy już nigdy więcej wydrzeć sobie z rąk. Wytężymy całą siłę, całą wolę, aby ziemię praojców uczynić zasobną, bogatą i szczęśliwą. Przyrzekamy wiernie trzymać straż nad Odrą i Bałtykiem. Nazajutrz w niedzielę 14 kwietnia o godzinie 10 uroczystości na Jasnych Błoniach w pobliżu siedziby ówczesnego Zarządu Miejskiego. W uroczystości biorą udział prezydent Krajowej Rady Narodowej Bolesław Bierut, premier Edward Osóbka-Morawski, marszałek Polski Michał Rola-Żymierski. Dwudniowe święto kończy pochód młodzieży z całego kraju. Trybuna honorowa stoi przy Alei Wojska Polskiego. Idą długo. Dużo jest tego dnia Polaków w Szczecinie. Stałych mieszkańców ponad 42 tysiące i kilkanaście tysięcy gości. W jednodniówce wydanej z okazji uroczystości Trzymamy straż nad Odrą czytamy. Odbudowując polskość na wybrzeżu i na ziemiach położonych nad Odrą i Nysą, pamiętajcie o tym, mieszkańcy ziem zachodnich, że stworzył wam warunki ku temu demokratyczny rząd odrodzonej Polski i że tylko taki rząd potrafi zabezpieczyć tu wasz stan posiadania na przyszłość. Historia zweryfikowała te słowa. Prezydent Piotr Zaremba tak wspomina tę wielką manifestację. Przez 2 godziny trwała szczecińska parada zwycięstwa, prowadzona przez generała Lewandowicza, dowódcę 12. Dywizji Piechoty. Jeszcze brały w niej udział szwadrony kawalerii. Chyba już po raz ostatni wówczas je widziałem. Szczecin klaskał, cieszył się i radował.
I ta uroczystość, która właściwie nie została niczym przekreślona przez te 33 lata, nie było większej jak ona wtedy. To otwarcie powiem. Ta uroczystość otworzyła nam, można powiedzieć, wejście w gospodarczą orbitę Polski. Pierwsze fabryki. Najwcześniejsza to była maleńka drożdżownia przy dworcu. To były stare historyczne czasy. Potem fabryka, która mogła kobiety zatrudniać. Istniejąca do dzisiaj fabryka odzieżowa Dana. Później huta. Później pierwsze zaczątki stoczni.
Archiwalne zdjęcia Polskiej Kroniki Filmowej. W Stoczni Szczecińskiej na pochylni Odra uroczystość wodowania pierwszego kadłuba statku Oliwa. Statek ten był poprzednikiem legendarnego Czułyma, parowca zbudowanego przez szczecińskich stoczniowców od Stępki. Dziś niewielu ludzi pamięta, że wodowanie Oliwy w Szczecinie było w ogóle pierwszym wodowaniem w powojennej historii polskiego przemysłu okrętowego. Tak startowali szczecińscy stoczniowcy do dzisiejszej świetności i światowej sławy. Nie powstała dotąd godna uwagi pieśń o porcie, który decydował o ekonomicznym sensie istnienia miasta i był porażony przez wojnę bardziej niż samo miasto. We wrześniu 1947 roku radzieckie władze wojskowe oficjalnie przekazały obszar szczecińskiego portu władzom polskim. Okres powojennego prowizorium prawnego został ostatecznie zakończony. Oprócz terenów portowych ze wszystkimi urządzeniami przejmujemy także pilotaż portowy, otrzymujemy wszystkie holowniki portowe. W tym czasie odbudowa i rozbudowa portu w Szczecinie oraz jego zaplecza postawiona została przez rząd jako jedno z najważniejszych zadań inwestycyjnych. Lata planu trzyletniego 1947-49. Budujemy port węglowy na bagnistych brzegach Regalicy. Powstaje 7 nabrzeży i pirs dla zakupionego w Stanach Zjednoczonych taśmowca. W ten sposób w kilka zaledwie lat port osiągnie przedwojenną wielkość przeładunków. W tych pionierskich latach, dokładnie w maju 1948 roku, przystąpiono w Szczecinie do realizacji pierwszego śmiałego przedsięwzięcia inżynieryjnego. Realizacji idei, która narodziła się dużo wcześniej.
Arteria Nadodrzańska. Przykład szybkiej i znakomitej roboty. Bohaterami tej budowy było kilkuset chłopców z hufców Powszechnej Organizacji Służba Polsce. Rozmiar prac i jakość roboty daje się porównać z budowaną w tym samym czasie warszawską trasą WZ.
Te notatki, które tu pokazuję, zostały przepisane na maszynie, ujęte za cały czas 5 lat w 15 tomach. Te tomy są zdeponowane w archiwach, w Bibliotece Akademii Nauk. I cała ta opowieść jest tu ujęta w sposób dokumentarny. Jednocześnie w parę lat temu, w sposób bardziej już przystępny, te rzeczy ująłem w swoich wspomnieniach. Wspomnienia prezydenta miasta Szczecina. Dzisiaj sam jak to czytam, to mi się wydaje, że ja czytam jakąś bajkę o czasach tak niedawnych, ale chyba o czasach tak niezwykle ważnych. Już minęło trochę pokoleń, już w tym mieszkaniu mieszkają 3 pokolenia, a jednak informacja o tych czasach jest niezbędna, konieczna, choćby dlatego, aby przypomnieć, że zdrowy instynkt narodu zwyciężył, który wtedy chyba przejawiał się w szczecińskim w sposób mocniejszy jak w innych połacach ziem odzyskanych.